No witam, cześć, witam na moim kanale Zodiakalne Byki, bo robimy serię dla króla miesiąca maja, czyli dla, dla byka, byk z każdym znakiem, byczki. E, dzisiaj robimy czytanie dla Was i dla Skorpiona. Jeśli jesteście w takiej relacji, byk i Skorpion romantycznej, to jest to, jest to czytanie dla Was. Pytamy kart Tarota, co dla byka i dla Skorpiona w relacjach na miesiąc maj. Co dla byka i Skorpiona w relacjach na miesiąc maj. Proszę o jasny przekaz. Mamy pierwszą kartę. Zostawiamy ją, bo ona wypadła nam tak gwałtownie. Co dla byka i dla Skorpiona na maj w relacjach? Proszę o jasny przekaz. To jest karta reprezentująca energię byka na zewnątrz. Co byk ma w głowie, co ma w sercu i co w zamierzeniach względem swojego skorpiona. I teraz skorpionek. Jak się prezentuje w energii zewnętrznej? Co ma w głowie? Co ma w sercu? Co ma w zamierzeniach względem swojego byka? Wow. Dobrze. Sprawdzamy skorpiona najpierw. Ojeju. Nie mogę. Dobrze. Okej, słuchajcie. Hmm. Skorpion jest w maju w... <laughs> Jak to nazwać? Poczuciu, że to jest koniec. Coś się skończyło dla Skorpiona w tej relacji, albo ta relacja się skończyła. Skorpion jest w energii dobicia, uziemienia totalnego, ale takiego przybicia po prostu. Nie ma już szans, to się skończyło, nie będzie nowego początku, to jest po prostu koniec. Skorpion jest w takiej energii końca. W głowie <clears throat> mocna energia a kobieca. Skorpion chciałby zadziałać. A chciałby zadziałać, wyjść z inicjatywą, a spróbować. Jednocześnie przy tej karcie dziesiątki mieczy jak gdyby a już czuję, że tą energię działania, myślenia trzeba przekierować, przekierować z byka na coś innego, nawet nie na kogoś innego, na coś innego. A, dalej.
W serduchu, no to przykro mi, ale to jest dosłownie karta byka. W sercu skorpion ma byka. Ja to przeczytam dosłownie, ponieważ to jest karta reprezentująca byka. Oczywiście również autorytet jakiś moralny, e, duchowość. Natomiast jak to jest wasz miesiąc i tu jest karta byka, czytam to dosłownie, przeczytam to dosłownie. Tu jest karta byka, to jest czytanie do jakiegoś, tak jak mówię, byka i skorpiona. A, ale ten byk w waszym serduchu przy karcie dziesiątki mieczy, skorpiony, no coś się skończyło. Z jakimś bykiem coś się dla was skończyło. Wy to wiecie. I teraz tak. Co w zamierzeniach? Pomimo, że jest zakończenie totalne i jeszcze w przełożeniu jest karta odejścia emocjonalnego, intelektualnego od waszej osoby, skorpion się wycofuje, to jednak na koniec maja z jakąś resztką wspomnień, stabilności, nie puszczacie tej relacji do końca. Do, do, na koniec maja jesteście dalej odwróceni z jakimiś zamierzeniami w kierunku byka. Mimo że jest jak gdyby koniec, wy sobie z tego zdajecie sprawę, to nie odpuszczacie z jakimiś działaniami, z jakimś myśleniem, z tym, co, z tym, czym była dla was ta relacja. Wy się odwracacie w kierunku byka, mimo wszystko. Sprawdzamy byka. <coughs> Przepraszam. A byk jest w karcie <laughs> czytanie. Skorpion uważa, że to koniec, skorpion w dobiciu, a byk nowy początek. Skorpion ma się dobrze, w nowy, nowy, jest w nowym początku. Nawet nie wiem, czy to, to jest względem skorpiona w takim razie. Wiecie co, no pen, pentaklis odwrócony w stronę skorpiona, ten nowy początek, ale e, skorpion uważa, że to koniec, a byk nowy początek. <laughs> I o co w tym chodzi? Z nowym początkiem byk jest, tak? Takie nowe otwarcie. Dla, może być może ten po prostu miesiąc, maj, wasz miesiąc urodzin jest dla was nowym otwarciem, mimo wszystko, w jakichś dziedzinach. W głowie, w głowie wiecie co? Wy macie fajnie w głowie, wy macie przepływ, stabilność. O, pa, zaczęło padać, ale maj, cały padający maj, słuchajcie, co to jest w ogóle? Takiego maja dawno nie pamiętam. Um, ale zaczęłam mówić o, o tej stabilności i fajnym przepływie, zaczęło właśnie padać. Wy w głowie macie balans, równowagę, słuchajcie, jesteście w fajnej karcie. Balans i równowaga, przepływ. Skorpion ma tego, to, czego chciał zawsze. Skorpion lubi równowagę. Skorpion lubi spokój. Sk- przepraszam, byczek. Byczek lubi skorpion. Boże, co ja mówię? Byczek lubi e, stabilność, fajny przepływ, równowagę i byk to ma.
W serduchu. Hmm. Albo tu jest dobra zabawa, słuchajcie, u byka. Bardzo dobra zabawa. I w ogóle totalny relaks i chill w tym miesiącu. Albo ten nowy początek dotyczy jakiegoś trójkąta. Byki, nie wmanewrujcie się w nowy początek w trójkącie. Nie pozwólcie sobie na to, bo wy macie w głowie dobrze poukładane. Nie zrujnujcie tego w tym miesiącu. Jakiś nowy początek w trójkącie, ale wiecie co? Wy tego nie chcecie, byki. Ponieważ na koniec miesiąca uważacie, że to, to wam przynosi zubożenie. Ktoś was znowu w tej relacji nie dostrzega, nie widzi. Nie wejdźcie w, żadnego, w żaden trójkąt, bo to nie jest dla was. Bo to wam na koniec miesiąca przynosi smutek, zubożenie, gdybyście w to weszli. Tak się, tak się pokazuje. Tym bardziej, że ja mówię, u spodu talii ktoś odchodzi. Ktoś z tej relacji odchodzi intelektualnie, nie chce już o tym myśleć. Koniec, wystarczy tego. Nie zaprzątam sobie tym głowy, odchodzę. A tutaj w serduchu byk, u byka jest jakiś trójkąt. Przeświadczenie, że jakiś trójkąt jest. Ktoś wam proponuje trójkąt. I ten nowy początek byłby związany z trójkątem. Nie pozwólcie sobie na to. Nie, nie pozwólcie sobie na to. A jako król miesiąca naprawdę zasługujecie na o wiele więcej i to nie tylko w maju, tylko przez cały rok. To jest karta trójkąta. Nie pozwólcie sobie na to. Dobra. Dzięki za oglądanie, za oglądanie do końca. Pozdrawiam wszystkie byczki i pozdrawiam wszystkie skorpiony. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.